Wbijamy piętnastą, potem możliwe, że dwudziestą, a jak się uda, to dwudziestą piątą na Leonie. Teraz pokażę wam jedną z moich bitw. To są boty ogólnie. Nie pytajcie dlaczego, skąd to wiem i dlaczego to są boty, skoro mają rankingowy ten pokazane, ale Brawl Stars to sobie już wymyślił, że po prostu tak będzie lepiej i że ludzie będą myśleli, że grają z ludźmi, a nie z botami. Ale to widać, czy się gra z człowiekiem, czy z botem. Boty szybko się eliminują, to po pierwsze. A po drugie, jakieś typy tam były chyba. Nie wiem. O, ośmiobit, to go od tyłu dojeżdżamy. Jakiś baloniarz, co gumę balonową robił i nie wyszło. Dobra. I od tyłu miłych państwa dojeżdżamy. Nie dogoni ich. Dobra. Roskę, która malała, już też dojeżdżamy. <clears throat> Wchodzimy do krzaczków bezpiecznie, że z Meg będziemy mieli ostateczne starcie. No ale jeszcze czeka w krzaczkach. Łatwo. Dziesiąta ranga już ubita. Teraz lecimy po piętnastą. Teraz zaczynają, zaczyna się grać z ludźmi, więc jest dużo trudniej niż wcześniej.
Na tym chyba skończymy. I ile mi doda pucharków? Naprawdę. Dobra, może być. sto dziewięćdziesiąt osiem pucharków, nawet git. Spoko. Teraz sprawdźmy. Nie będę mógł jeszcze ulepszyć Leonka, tak? Prawda nie, no mogę ulepszyć Leonka, ale na gadżet nie będzie. Czyli tysiąc czterdzieści czy tysiąc czterysta osiemdziesiąt. Dobra, mam monety, to nie... Nie będę cię kupować, po co mi? No nie, naprawdę. Kilka monet mi brakuje. Dobra, no ale to chyba tyle na dzisiejszy odcinek. Widzimy się w następnym.